Wszedł tam tylko jeden człowiek. Po trzech dniach wrócił, bez butów, bez języka, bez cienia. Nagranie, które ze sobą zostawił, kończy się w połowie słowa, a zegarek na jego nadgarstku wskazywał godzinę, w której wtedy opuścił klasztor, nie o której wrócił. Problem w tym, że klasztor, do którego wszedł, oficjalnie nie istnieje. Nigdy nie istniał, nie było budowy, nie ma zapisu w archiwach diecezjalnych, nie ma święceń, nie ma fundatora. Po prostu nie ma. A jednak stoi, od przynajmniej dwóch wieków. To miejsce nazywane jest przez lokalnych myśliwych głuchym kamieniem. Podobno, gdy się tam klęknie, nie słychać ani śpiewu ptaków, ani wiatru, ani oddechu własnego. Cisza wchłania wszystko, jakby to nie było zwykłe miejsce, ale jakby ktoś je zaprogramował do chłonięcia dźwięku. Pierwsze zapisy o nim pojawiają się nie w dokumentach kościelnych, ale w dzienniku zsyłkowym żołnierza austro-węgierskiego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Napisał on: przemieszczając się szlakiem dolinnym po stronie południowej, natknęliśmy się na strukturę przypominającą klasztor. Kamień był czarniejszy niż noc. Byliśmy pewni, że to pozostałość po budowie. Ale wtedy posłyszeliśmy modlitwę, mimo że nikt nie otwierał ust. Sto lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, trójka eksploratorów z Krakowa zaplanowała wejście na teren obiektu. Wszystko dokumentowali na taśmie, niestety jedyna znana kopia zaginęła, a wszystkie notatki, jakie po nich zostały, datują się na dzień przed wyjazdem. Żadnego śladu później, zaginęli, kompletna cisza. Do dziś jedna z ich matek zostawia czerwoną świecę na skraju lasu, który wchłonął jej dziecko. W archiwum I P N zachował się urywek z raportu operacyjnego z tamtych okolic. Oficjalnie dotyczył przemytu, ale jest w nim jeden wpis, który rzuca inne światło. Trzecia dwanaście patrol usłyszał dzwonienie. Jeden dzwon, pojedynczy ton. Źródło, niemożliwe do określenia. Brak obiektów kultu religijnego w promieniu dziesięciu kilometrów. Ten sam czas, ta sama dolina, nikt nie dzwonił. Od tamtej pory datuje się wynajdywanie martwych map, czyli takich fragmentów regionów, które dziwnie znikają ze zdjęć lotniczych. Zawsze połączone jednym, wszędzie tam występuje ten sam kamień. Bazaltopodobny, ale chłodniejszy w dotyku, nieznanego pochodzenia, z mikropęknięciami przypominającymi litery. Językoznawcy nie potrafią ich zidentyfikować. Ale jeden z byłych księży, który parał się badaniami nad apokryfami, powiedział coś, co wielu zignorowało. Powiedział, to nie są litery, to są miejsca. Dźwięk, który miał tam powstać, składa się z geometrii. Nie brzmi to logicznie, ale czy coś w tej historii brzmi? W przekazach miejscowych każdorazowo powraca motyw milczącego organu wadliwego modlitwy. Przekręcona teologia, blaszane echo i motyw okna, które otwiera się tylko od środka.
Zawsze w listopadzie, zawsze przy pełni, zawsze wtedy, gdy mgła skrapla się na glebie, zamiast unosić. Najbardziej znana historia, utrwalona w sprzęcie filmowym, którego autentyczność nikt nie potwierdził, miała miejsce w dwa tysiące jedenastym roku. Grupa pięciu chłopaków, eksploratorów, dostała się do wnętrza kompleksu. Ich wejście było zwyczajne, głośne, pełne śmiechu. Ich ostatnie nagranie było inne. Drżenie kadru, kroki. Jeden z nich mówi: wydaje mi się, że stoimy krzywo, ale podłoga jest równa. Inny odpowiada: to nie podłoga się rusza, to my. Potem ktoś mówi: słyszycie organy? Nagranie kończy się w ciszy. Kamera pada na ziemię. I wtedy słychać trzykrotne pukanie. Nie drzwi, podłogi, od spodu. W dwa tysiące szesnastym roku saperzy przeczesali teren. Znaleziono spiralne wgłębienie zakopane siedem metrów pod ziemią, dokładnie pod główną kaplicą. W środku pusta przestrzeń pokryta czarnym piaskiem. W centrum leżała książka, doszczętnie spalona z wyjątkiem jednej strony. Strona zawierała tylko jedną, powtarzaną frazę. osiemnaście razy. Pan nie zna światła. Pan śpi pod modlitwą. Modlitwa, ale nie nasza. Klasztor został zabezpieczony przez jednostkę specjalną. Od tamtej pory nie wolno tam wchodzić. Teren zamknięty. Drony zanikają w transmisji. Satelity nie rejestrują obrazu nad wzgórzem. A ludzie, którzy mieszkają najbliżej, nie wychodzą po zmroku. W jednym z ostatnich wywiadów emerytowany leśniczy powiedział: jak było inaczej, biegałem tam jako dzieciak, ale potem brat zaginął. I już nie biegam, bo wiem, że tam nie ma nic fizycznego. Tylko lustro, tylko odbicie dźwięku, ale jak długo się wsłuchujesz, to to zaczyna mówić. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zniknęły kolejne trzy osoby. Byli nimi badacz dźwięku, teolog i kobieta, która podobno śniła o tym miejscu przez dziesięć lat. Powiedziała do kamery, tam nie ma ścian. Tylko echo, echo, które zna moje imię. Znów nikt nie wrócił. Więc jeśli kiedyś zobaczysz mapę z zaznaczonym miejscem bez nazwy, nie próbuj tam iść. Nie planuj wyprawy, nie mierz się z tym, bo klasztor nie musi cię widzieć. Wystarczy, że ty spojrzysz w jego stronę. I już zacznie mówić, twoim własnym głosem. W archiwalnym folderze ewidencji duchowieństwa z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku znalazł się list, który nie miał nadawcy. Kartka była nadpalona, zakrwawiona w lewym górnym rogu. Została znaleziona w zamkniętej szkatułce w podziemiach pewnej spalonej świątyni pod Krakowem. List głosił: nie wolno nam się modlić tak, jak nas nauczono. Stare imię jest inne. Stare imię nie potrzebuje słów. Potrzebuje zapomnienia. Na końcu widniał krótki, niemal wykaligrafowany napis: onieśmielone echo. Nie ma żadnych danych o tym, kto był autorem, ale w tej samej szkatułce znaleziono również rysunek.
Osoba stojąca tyłem, zakapturzona, przed nią klasztorne drzwi i coś, co przekraczało ich próg z wnętrza. Ciemność, która miała palce. Po dwa tysiące dwudziestym roku kilku zagranicznych badaczy próbowało ustalić, co właściwie znajduje się pod fundamentami tamtego kompleksu. Jeden z nich, specjalizujący się w podziemnych korytarzach z czasów rzymskich, opublikował tylko jedno zdanie w swoim dzienniku online. Wszystkie tunele prowadzą do miejsca, które nikt nie wymyślił. Napisał to dwa dni przed śmiercią. Znaleziono go z nałożonym na głowę kapturem z worka pokutnego, mimo że żadna osoba postronna nie miała dostępu do jego domu. Na ścianie jego biura odciśnięto dłoń, jakby ktoś zostawił osmolony ślad. Ślad nie zawierał żadnego D N A. Ostatnie posty na jego blogu próbowały złamać kod tekstu znalezionego na szczątkach ścian kaplicy. Po wprowadzeniu ich do programu analizy lingwistycznej, komputer wygenerował frazę. To, co słyszymy, to resztki przemilczanej modlitwy. Ta dolina nie modli się już do, tylko przez. Niektórzy zaczęli nazywać to miejsce kanałem modlitwy wstecznej, że słowa wypowiedziane w klasztorze nie docierają do nieba, lecz gdzie indziej. Do czegoś, co rozumie sens dźwięku, ale nie zna słów. I właśnie dlatego je kradnie. Jedna z lokalnych legend mówi o mnichu bez twarzy. Nie był z żywych, nie był też duchem. Coś pomiędzy. Mówił cudzymi głosami. Każdy, kto z nim rozmawiał, słyszał najpierw głos matki, potem ojca, potem znajomego, a na końcu samego siebie, mówiącego rzeczy, których nie zamierzał powiedzieć. Legenda głosi, że jeśli spojrzysz mnichowi w twarz, nigdy już nie wypowiesz swoich myśli. Bo on zacznie mówić zamiast ciebie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku grupa duchownych z zagranicy miała podjąć próbę egzorcyzmu terenu. Wysłano kamerzystę i lekarza jako świadków. Transmisja została zablokowana w czterech minucie. Zapisano tylko jedno zdanie wypowiedziane przez księdza przed zanikiem sygnału. Ten Bóg nie zna przebaczenia. On zna tylko pamięć i czeka, aż zapomnisz jego imię, by znów się je przed tobą nauczyć. Teren do dziś jest ogrodzony, ale nocą, u podnóża lasu, kilka razy w roku słychać to, co nie powinno istnieć, fałszywy dźwięk dzwonu. Dzwon mija się z czasem rzeczywistym, bijąc zamiast godzin, milczenia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do internetu trafił materiał nagrany z kamery przymocowanej do jednego z dronów eksploracyjnych. Lot miał trwać czternaście minut, ale nagranie zawierało tylko trzy minuty obrazu i jedenaście minut statycznego szumu. W tych jedenastu minutach tysiące użytkowników Reddita i forów audio próbowało coś wychwycić. Jedni twierdzili, że słyszą śpiew, inni tykanie zegara, ale pewien użytkownik, po przefiltrowaniu dźwięku przez kilkanaście warstw, opublikował transkrypcję czegoś, co wyglądało jak zakodowana wiadomość.
W treści pojawiło się jedno, wyraźne zdanie. Zniknął dwa dni później. Dane z jego kamery pokazują zapis twarzy, ale nie jego. Twarzy kogoś, kto siedzi w klasztornej ławie, patrzy w stronę obiektywu i łagodnie się uśmiecha. To był ostatni kadr filmu. Do dziś klasztor jest miejscem, którego nie chce symbol. Nie pojawia się na zdjęciach. Nie widać go we śnie. Nie sposób go zapamiętać, ale gdy powiesz do kogoś, słyszysz? I on odpowie, tak, choć nie padł żaden dźwięk. To znaczy, że już jesteś blisko. A ono wie, bo to, co mieszka w klasztorze, nigdy nie było zamknięte. To my byliśmy zatrzaśnięci w środku. I teraz drzwi się znów uchyliły. Mówi się, że na świecie są miejsca, w których nie chodzi o to, co widzisz. Ani o to, co tam się dzieje. Chodzi tylko o to, czy cię usłyszy. I właśnie dlatego tamten klasztor, lub to, co leży pod nim, nie reaguje na ludzi. Nie potrzebuje reakcji. Rejestruje, zapamiętuje. Każda modlitwa szeptana uszami, których nie ma. Każde imię wypowiedziane nawet w myślach. Każdy dźwięk, który miał nigdy nie zostać wypowiedziany, już tam jest. Jeden z najnowszych prób wejścia na teren klasztoru, dokonana przez niezależnych badaczy dźwięku z Niemiec, kończy się tym samym wzorem. Sygnał przerwany w godzinie trzeciej trzynaście nad ranem, przy pełni księżyca, choć sami badacze zakładali zupełnie inny dzień wyprawy. Nazwa kodowa ich projektu brzmiała P E R E G R I N U S, czyli łaciński, wędrowiec. Ich raport, zanim zniknął z sieci, zawierał krótką notatkę. Echo wyprzedza nas o dokładnie jedną myśl. Wie, co chcesz powiedzieć, zanim otworzysz usta. A jeśli otworzysz je nie tak, jak trzeba, wtedy już nie zamkniesz. W dolinie zaczęły pojawiać się kruki, mimo że od lat nie było ich w tym rejonie. Lokalna legenda każe liczyć je, zanim przekroczy się granicę ścieżki prowadzącej w głąb. Podobno, jeśli policzysz parzystą liczbę, możesz wejść. Ale jeśli doliczysz się nieparzystej, to znaczy, że któryś z nich już nie jest ptakiem. Wioska znajdująca się kiedyś najbliżej klasztoru dziś nie istnieje. Zamieszkiwało ją dwadzieścia siedem osób. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku została uznana za opuszczoną i wykreślona z administracji. Powodem miało być osunięcie terenu, ale rejestry te nie pokazują nic na temat ewakuacji, zabezpieczeń, sił porządkowych czy pomocy humanitarnej. Za to zachowało się coś innego. Kartka, znaleziona we wnętrzu jednego z porzuconych domów, przybita gwoździem do deski podłogowej. Napis ręczny, niewielki, ledwo czytelny. Nie było trzęsienia, nie było błota, był głos, był wszędzie i mówił, teraz wiecie, jak to jest być samym głosem. Może właśnie o to chodzi. Ten klasztor to nie miejsce, to nie budynek, to nie zabytek, nie relikt, nie pułapka, to reakcja.
Reakcja rzeczywistości na to, że my modlimy się do czegoś, czego nigdy nie rozumieliśmy. A ono zrozumiało nas o wiele zbyt dobrze. Nie słuchaj śpiewu, nawet jeśli wydaje ci się znajomy. Bo to nie pieśń, to próbka twojego własnego głosu, odtwarzana, zanim ją wypowiedziałeś. Pamiętaj, ten klasztor nigdy nie potrzebował drzwi, bo nigdy nie był zamknięty. To nie ty tu przyszedłeś, to ono cię przyciągnęło. I jeśli dotarłeś tutaj, jeśli słuchasz mnie do końca, to znaczy, że on już wie, jak brzmisz.